Siema wszystkim, w ostatnim odcinku zagrajmy w Gothic 2 Noc Kruka. I tak samo jak przy Gothicu 3, tak przy Gothicu trójce, tak samo teraz nie mogę uwierzyć w to, że to powiedziałem, że w tym momencie właśnie nagram ostatni odcinek, że ponad rok mojego nagrywania właśnie tutaj dobiega końca. Ale to się dzieje. Czas zabić smoka ożywieńca. Z tego co pamiętam, zdobyliśmy w ostatnim odcinku oko mocy, więc możemy już tutaj wejść. Chyba.
Kadosh, MM, Kadar, otwórz się.
Yep. Okej, i kilka osób narzekało na to, że walki ze smokami były za łatwe, ponieważ wysyłałem demona i tyle. Ale i tutaj próbuję patrzeć. Trochę dziwnie to brzmi. Próbuję tutaj szukać czegoś, czy mógłbym jeszcze go zabić, ale nie wiem, zniszczenie ożywieńca może, tchnienie śmierci. No zobaczymy, czy coś z tego pójdzie. Ja spróbuję sobie podznaczać te wszystkie tutaj rzeczy. I zaznaczę sobie te zwoje, które mogą mi się przydać. No myślę, że to tyle. Mana sobie uzupełnimy. W sumie nie wiem, po co tysiące osób nadal się mnie pytają, czemu ja ściągam ten kostur. Więc zapewne powiedziałem to, żeby przez to, żeby nie marnować mikstur many. Ale w tym momencie to już nie ma znaczenia, więc po prostu zajmuję go z przyzwyczajenia. Uuu, muzyczka się włączyła. Ale tutaj mam pewne plany co do muzyki, dlatego muzykę sobie wyciszę. Prawda? Że się wyciszysz? Nie chcę się wyciszyć, no. Nie. O.
Muzyka nie! O. Dobrze. Ja co do muzyki mam tutaj pewne plany, więc sobie ją wyłączę. Haha. Save? <laughs> Ostatni save w grze. Tam, gdzie zaczęliśmy, tam skończymy. Na jedynce. Chodź tutaj, ty gnido.
A więc udało ci się mnie odnaleźć. Bardzo długo czekałem na twoje przybycie.
Nie rozśmieszaj mnie. Zaraz mi powiesz, że wszystko przebiega zgodnie z twoim planem.
<laughs> Cóż ty możesz wiedzieć o moich zamiarach? Czyż nie wysłałem poszukiwaczy, by naprowadzili cię na mój ślad? Czy nie pozostawiłem śladów mojego istnienia tak wyraźnych, że trudno je było przeoczyć? Czy spotkanie z opętanymi nieszczęśnikami nie było wystarczającym powodem, byś poszukał sprawcy całego tego zamieszania? Choćbyś nie wiem jak próbował, nie możesz temu zaprzeczyć. Przeznaczenie tylko jednej sztuki nie zostało z góry określone. Zabiłeś jednego z moich sług. To on miał posługiwać się szponem. Sądzę, że ty go teraz masz. I za to zginiesz.
Nie mam szponu. Mam runy.
Kim jesteś?
<laughs> Nadal musisz o to pytać? Zastanów się, głupcze. Przecież wiesz, kim jestem. Nie mam imienia. Tak jak ty nie masz imienia. Mój stwórca obdarzył mnie boską mocą, tak jak twój Bóg obdarzył mocą ciebie. Moim przeznaczeniem jest zniszczyć świat. Tak, jak twoim celem jest głoszenie wiary Innosa, magu ognia. Czy nie czujesz więzi, która nas łączy? Tak. Już wiesz, kim jestem.
Nie, to niemożliwe. Xardas zawsze mówił.
Xardas jest słaby. Nie stanowi dla mnie żadnego zagrożenia. Tylko ty jesteś godzien stawić mi czoła. Tak zostało zapisane. Pora, byś pogodził się ze swoim przeznaczeniem.
Dlaczego tu przybyłeś?
Powierzono mi mą moc, bym dzięki niej skąpał ten świat w morzu krwi. Nie spocznę, póki ostatnia forteca praworządności nie obróci się w pył.
Kto wysłał cię na tę wojnę przeciw rodzajowi ludzkiemu?
Moim władcą jest Pan Ciemności. Znasz go. Słyszysz jego zew. Moje armie powstaną wkrótce z jego imieniem na ustach, a świat spowije wieczny mrok.
Okej.
Dość tego. Wyślę cię z powrotem do piekła, z którego wypełzłeś, gadzie.
<laughs> Nie jesteś jeszcze gotów do walki ze mną. Jeszcze chwila, a mój cel zostanie osiągnięty. Naprawdę sądzisz, że możesz mi zaszkodzić tym szponem? <laughs> Twoje szczątki pozwolą mi wyzwolić wiatr śmierci, który wkrótce omiecie cały świat.
Umiera Smokożywieniec. Tak kończy się Gothic 2 Noc Kruka Hazar.
Jak do diaska udało ci się przez to przejść?
Pewnie miałem szczęście.
<laughs> Skoro tak twierdzisz.
W ogóle trzeba tego szkieleta jakoś nazwać. Nazwę go chyba tak jak w Risenie się nazywał. W Risenie on się nazywał Fred. Zawsze jak się <laughs> przywołało go, to Fred się nad nim wyświetlało, nie szkielet. I tak go nazwiemy tutaj. Także Fredzie, atakujemy tego poszukiwacza.
Świetnie. Świątynia straciła teraz swoją moc.
Powiesz mi, jak ty to robisz? Hmm?
Cholera, sam nie wiem.
<laughs> Czy my nigdy nie zaznamy spokoju? Innos świadkiem, zasłużyliśmy na odpoczynek.
Aha, no to dobra, jesteśmy w Jarkendarze, tak wygląda Arkendar. Przepięknie, cudownie i w ogóle.
Możemy ruszać. Nieprzyjaciel został pokonany.
Świetnie. W takim razie każ kapitanowi podnosić kotwicę. Mam nadzieję, że nasze drogi jeszcze się kiedyś skrzyżują.
Nie mamy tu już nic do roboty. Każ kapitanowi podnosić kotwicę.
A człowiek pokonał bestię, która wróciła do królestwa Beliara.
Xardas! Co się właściwie stało w świątyni Irdorath?
Z pomocą Innosa pokonałeś potężnego wysłannika zła, a ja przejąłem całą jego moc. Odkąd opuściłem krąg ognia, było to moim jedynym celem. To, co nie udało się w świątyni śniącego, dokonało się teraz. Beliar wybrał mnie.
Kotwica w górę!
A więc służysz teraz Bogu Ciemności.
Nie jestem bardziej posłuszny Beliarowi niż ty Innosowi. Nawet bogowie nie wiedzą, co nas czeka w przyszłości. Dopiero zaczynam rozumieć, jakie możliwości otwierają się teraz przede mną. Jedno wszakże jest pewne. Jeszcze się spotkamy.
12,5 miesiąca. Tyle czasu zajęło mi nagranie tej gry, która z tego co widzicie właśnie dobiegła końca. I chciałbym wam naprawdę bardzo, ale to naprawdę bardzo podziękować za to, że byliście ze mną podczas trwania tej serii, że oglądaliście, komentowaliście i ocenialiście ją. Dawało mi to jakby taki napęd, aby nagrywać ją i pewnie dzięki temu ją skończyłem. I no, <laughs> co mogę powiedzieć? Jest mi naprawdę bardzo smutno z tego powodu, że najlepsza gra, w którą grałem, najlepsza część tej serii według mnie, właśnie się skończyła. I jest to uczucie, jakbym stracił coś ważnego, ponieważ nagrywanie gry przez 12,5 miesiąca może stać się w pewnym sensie częścią życia i no trudno mi się będzie pożegnać z tą grą, no ale tak bywa, gra się kiedyś zaczyna i kiedyś się kończy. I wiem, że wielu z was uważało, że mój mag, którego stworzyłem, był słaby i ja się z tym zgadzam, ale jestem bardzo zadowolony z faktu, że go wybrałem, ponieważ dzięki temu mogłem ujrzeć w tej grze coś nowego, coś, czego jeszcze nie widziałem, ponieważ magiem grałem pierwszy raz i to było to piękne uczucie, kiedy mogłem w tej grze odkryć jeszcze coś nowego. Uczucie, którego pewnie już nigdy nie doświadczę, jako że w tej grze znam już praktycznie wszystko. No i cóż, to jest ta sama sytuacja, która wystąpiła w Gothicu 3. Muszę się pożegnać, także... No cóż, <laughs> mimo iż bardzo nie chcę, to muszę, także po raz ostatni ze świata Gothica 2 Noc Kruka. Żegnam się z wami, trzymajcie się, na razie. A, no i pamiętajcie jeszcze o tej jednej bardzo, ale to bardzo ważnej rzeczy. Wszystko będzie w porządku.
He says, adios, adios. He says, adios, adios.